Po niezwykle udanym debiucie modelu G T trzydzieści cztery Huawei poszerza swoją ofertę monitorów o sprzęt o iście gamingowej specyfikacji.
MateView G T dwadzieścia siedem, bo tak nazywa się bohater dzisiejszego odcinka, to jak sama nazwa wskazuje, dwudziestosiedmiocalowy panel V A, odznaczający się niskim czasem reakcji matrycy oraz wysoką częstotliwością odświeżania obrazu na poziomie stu sześćdziesięciu pięciu herców.
Co ciekawe, patrząc na monitor bez zerkania w specyfikację techniczną, czyli o tak jak teraz stoi, no ciężko go nazwać stricte gamingowym, prawda?
Nie da się ukryć, że prezentuje się na stanowisku gracza po prostu pięknie, a wszystko za sprawą minimalistycznych linii i zwartej budowy.
O designie można powiedzieć prędzej, że jest stonowany i elegancki, niżeli krzykliwy i agresywny i to akurat mi się bardzo podoba.
Schowany za gustownym designem iście e-sportowy panel można porównać do luksusowej limuzyny z mocarnym V dziesięć pod maską. Innymi słowy, z zewnątrz maszyna całkowicie niepozorna, ale wduszenie gazu w podłogę wbija kierowcę w fotel.
A czy MateView wbija w fotel? Tego dowiecie się właśnie z niniejszego materiału, zatem zobaczmy, co potrafi najnowsze dziecko Huawei'a.
Coś, co od razu rzuciło mi się w oczy, bo już na etapie unboxingu, to jakość wykonania. Przez ów jakość rozumiem dobór materiałów, ich spasowanie oraz łatwość samego montażu. Podstawa monitora to w pełni metalowa noga składająca się z dwóch elementów. Dość łatwo je połączyć, chociaż aby zrobić to trwale, należy posłużyć się kluczem imbusowym. Na szczęście producent daje takowy w zestawie, dlatego nie musicie się martwić o konieczność przekopywania prywatnej skrzynki z narzędziami. Po złożeniu podstawy w spójną całość, monitor wystarczy nasunąć na trzy sztywne zęby wystające zza plastikowej osłony i voilà, MateView gotowy. Aby go uruchomić, należy podłączyć teraz zasilanie.
Tutaj spotykamy się z pierwszą innowacją, ponieważ monitor jest zasilany z kabla U S B typu C oraz niewielkiego zasilacza zewnętrznego.
Kostka jest ciężka, jak przystało na kawał dobrej elektroniki, z kolei fabryczny przewód U S B C ma jeden przecinek osiem metra.
Jest to na tyle dużo, że powinien on połączyć nawet odległe gniazdko z monitorem.
Pozostałe złącza to klasyka H D M I dwa zero oraz DisplayPort jeden kropka dwa.
Taki zestaw jasno sugeruje przeznaczenie monitora, w tym wypadku P C lub konsola. Warto tu również nadmienić, że aby uzyskać maksymalną częstotliwość odświeżania matrycy, należy się posłużyć przewodem H D M I dwa kropka zero lub DisplayPort. Skoro więc mamy wszystko złożone, podłączone, to teraz warto sprawdzić, jak to świeci.
Po pierwszym uruchomieniu od razu rzuca się w oczy mocny kontrast, dość głęboka czerń oraz względnie mocno przesunięty fabrycznie w lewo balans bieli, co oznacza, że biały ma znamiona żółtego. Jest to ciepła biel. Kilka ruchów w menu za pomocą umiejscowionego na środku dolnej krawędzi wygodnego, ogumowanego joysticka i już jest tak, jak ja lubię, czyli chłodno, bardziej niebiesko niż żółto.
Kolory? Co tu dużo mówić, no intensywne, wyraziste, mocno nasycone.
Ich głębia szczególnie rzuca się w oczy w C S G O, którego odpaliłem jako pierwszy esportowy test. Jeśli Dust dwa jest bardziej pomarańczowy niż blado-złoty, to znak, że nie trzeba podbijać poświaty w panelu Nvidia. Już fabryczne nastawy są odpowiednie. Nie będzie mowy o wypranym z kolorów obrazie.
Przy okazji grzebania w ustawieniach moją uwagę zwrócił tryb kontroli ciemnego pola, który pozwala skutecznie zredukować liczbę zaciemnionych miejsc.
To rozwiązanie powinno pomóc w szybszym dostrzeganiu ukrywających się w mrokach mapy wrogów.
Jako że specyfikacja krzyczy wręcz i domaga się o szybkie, dynamiczne tytuły, to przechodzę czym prędzej do testu smużenia.
No cóż, za sylwetkami pociesznych ufolutków dają się dostrzec wyraźne ogonki. Przechodząc do menu monitora, staram się znaleźć coś a la overdrive, który być może naprawi ten stan rzeczy. Odnajduję odpowiednią funkcję po krótkiej chwili, po czym podbijam ją na wartość cztery, czyli maksymalną. Ogonek znika za statkiem kosmity sunącego po najjaśniejszym tle w teście. To już odczuwalna ulga, ale pozostałe dwa statki nadal mają ciemne ogonki. Wracam do C S a i przyglądam się bardzo uważnie temu, co dzieje się na ekranie. No nie ma, no przynajmniej ja nie widzę. Ekran jest ostry, smugi nawet jeśli są, no to przykro mi bardzo, <laughs> ja nie potrafię ich dostrzec. Rozdając jeszcze kilka soczystych głów, wracam do testu skupiającego się na równomierności podświetlenia.
Zaczynam od weryfikacji backlight bleedingu, czyli wiecie, tych wszystkich chmurek przy krawędziach ekranu.
Mój egzemplarz takowego nie posiada. Nic, zero, nul. To bardzo dobrze, matryca jest czyściutka, wolna od prześwietleń.
To akurat świetny omen i naprawdę spory kamień z serca. Oglądanie filmów czy praca na aplikacjach korzystających z Dark Mode'a, którego zresztą uwielbiam, nie będzie więc irytująca.
Następnie test kolorów, czyli już równomierność podświetlenia w całej okazałości. I tu bez większych niespodzianek. trzysta pięćdziesiąt kandeli na metr kwadratowy robi robotę i centralna część matrycy jest idealnie równo podświetlona.
Krawędzie? No tu zauważalnie gorzej, ale też przyznam, że w tej klasie monitorów, w tej półce cenowej nie spodziewałbym się, żeby to wyglądało szczególnie inaczej.
Wokół ramek dają się dostrzec lekkie zaciemnienia, co ciekawe widoczne głównie w odcieniach palety R G B. Kolor biały jest absolutnie dobrze doświetlony, czerwień, zieleń i niebieski mają swoje mankamenty. Przejścia tonalne są akcentowane wyraźnie, matryca to panel ośmiobitowy, zatem również całość wypada na tym tle tak, jakbym tego oczekiwał, czyli dobrze.
Jak więc podsumować MateView G T dwadzieścia siedem? To monitor dla graczy pełną gębą, no to na pewno. Rozdzielczość czternaście czterdzieści p przy dwudziestu siedmiu calach zapewnia naprawdę bardzo dobrą ostrość obrazu, z kolei panel V A to właściwie wasza gwarancja bardzo dobrej czerni, która jest intensywna, a zarazem nie występuje zjawisko srebrzenia, jak to z kolei w panelach I P S często ma miejsce.
Przy tym wszystkim kolory są dobrze nasycone, ale zarazem nie przesycone, jak to też często ma miejsce na panelach I P S. A co G T dwadzieścia siedem mógłby robić lepiej? Otóż zabrakło możliwości regulacji matrycy w poziomie.
Nawet niewielka regulacja o piętnaście dwadzieścia stopni dałaby tutaj odpowiednią swobodę na wypadek chęci dostawienia kolejnych monitorów z boku lub potraktowania MateView jako ekranu bocznego.
Przy obecnej konstrukcji generalnie należy się nastawić na użytek stricte frontalny. Jeśli chodzi o nogę monitora, to trzeba podkreślić, że jest ona względnie kompaktowa, zajmuje bardzo mało miejsca za monitorem i względnie niewiele przed nim, pomijając fakt, że wystaje przed obrys samego panelu matrycy, no i jest dosyć długa. Ale to wszystko daje bardzo dobre właściwości stabilizujące i monitor naprawdę ciężko przechylić, przewrócić, no whatever.
W razie gdyby potrzeba było więcej miejsca, monitor można też powiesić na uchwycie V E S A, a MateView wspiera takie rozwiązanie.
Dla kogo więc jest to monitor? No raczej dla graczy, z tym bym się zgodził. Zadowoli przede wszystkim osoby, które poszukują solidnego wykonania, dobrej matrycy, przystępnej wyceny, no i stonowanego designu, tak wszystkiego tego, co tak naprawdę powinien wymagać typowy użytkownik, który kupuje nowy monitor. Aha, i też co ważne, obecnie można go kupić delikatnie taniej niż w chwili premiery, więc warto generalnie z tego skorzystać. I to by było w tym odcinku już wszystko. Dzięki Wam serdeczne za uwagę i do zobaczenia w kolejnym materiale na moim kanale. A tymczasem zostawcie jeszcze suba i łapkę, będzie mi bardzo miło.
Why don't we go back to, go back to, never wanted to end things like we did.
Na razie.
I'm sorry for all those promises I made you that I couldn't keep. But it's like something feels different from back then. Why don't we go back to, why don't we go back to?